Dobra, witam was w tym odcinku, to jest odcinek specjalny, jestem dzisiaj z Ermikim 91. No, siema, siema, siema. <laughs> Oklaski dla mnie. Jak widać, noc się zbliża. I on mi zabrał TNT. O, to jest mój fajny skin. To... Dobra. Jeszcze żadnego filmiku nie wrzuciłem, ale już to będzie czwarty odcinek. No. I pochodni nie mam. Masz węgla? Bo na moim singlu miałem jeden stak pochodni. Ile ma... Tu, o, tu była nasza <laughs> jaskinia. Ej, chodź do kopalni, pokażę ci mega jaskinię. To jest część z banana, a reszta nie jest. Wow! Zombie! Myślałem, że to ogórek. Aaaa! I skąd masz żelazny miecz? No nie ma, ty więcej <laughs> żelaza zarąbałeś. O, ej, Miki, jak będziesz skończył, nie? Jak będziemy kończyć, to schowaj wszystkie rzeczy do skrzynki, jak będziesz mi przysyłał Worda. Nie. Tak. No to możesz sobie wziąć to TNT, mi to niepotrzebne. No to sobie weźmiesz. Lol, owca wpadła do jaskini. Dobra. Przed chwilą miałem takie małe problemy, że nie mogłem. Fraps mi nie chciał nagrywać. To mnie to bardzo denerwowało. To ja to nie ty. Że musiałeś <laughs> się wybrać. <laughs> Zazdrościsz? Czemu? No bo... Miałeś mi dać węgla. <laughs> A ja schodzę do jaskini. No już... Za późno.
Ej, to miało być pomieszczenie do kopalni. Ej, zamuruję ci zaraz. <laughs> No dobra, pokój, a nie dom. Ej. Ej. Ty nie masz mózgu. Ty masz jakieś kropki kolorowe. Czekajcie chwilę. Muszę frapsa przesunąć. Bo mi tu przeszkadza. A po co? Jakie? <laughs> Ja jak walę w drzwi na przykład, nie? Jak się to kruszy, to zamiast takie szare, to mi wyskakuje fioletowe. Na twoich drzwiach. Oj, sorki, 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 narka. Masz pork chopa. Masz. Gdzie? Ej, miałeś mi dać węgla. Węgiel, węgiel. <gasps> Ale dobre czarna kupa. Cio. Kurna, jeden patyk mi zabrakło. Ej, czemu ja miałem na singlu gacie, a teraz nie mam? Tak, tak, tak. Nożyczki. <laughs> Ale ci przesłał. <laughs> Ja się śmiałem jak zawsze. <laughs> Wiem, mam dziadowski śmiech. No ten głupi jest żywopłot. Wiesz czemu? Bo jak się go postawi, to on znika.
Nie. Zrobiłem na singlu tego spodnie, ale teraz ich nie ma. Jestem w samych majtkach. A ty wiesz, że twój skin, nie? <laughs> Jak wygląda taki mózg, nie? To on taki... Nie masz mózgu. Cyborg. <laughs> Czemu? Ile masz kobla? Potrzebuję dużo cobblestone'a. Cobblestone, kobu, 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 kobu. I szkoda, że Notch nie zrobił, nie? Na przykład są drzwi drewniane i do nich klucz. No. No. A nie jakieś dźwignie. Nie, słyszałem, jak wybuch. <laughs> Dobra. Ej, wiesz, ile się nagrywa już? Nie no, no to kończymy ten odcinek na dzisiaj. Subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek. Narka.